Cześć, z tej strony Karolina i witam się w kolejnym reading vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest sobota, dzień przed walentynkami, a do mnie przyszedł najpiękniejszy przedwalentynkowy prezent, czyli Niewidzialne życie Addie LaRue. Tutaj tego w obiektywie tak bardzo nie widać, ale brzegi są sprejowane. Ta książka jest wydana naprawdę, naprawdę przepięknie. Przeczytałam dopiero 18 stron, ale mam nadzieję, że wnętrze będzie tak zachwycające jak wydanie. To jest patronat m.in. Bestsellerek i Nikoli. Dr Book, no myślę, że to będzie coś świetnego. Z jednej strony mam bardzo duże oczekiwania, z drugiej strony nie nastawiam się na nic, żeby się nie zawieść, żeby nie utworzyć sobie w głowie takiej wizji tej książki, która się rozjedzie z rzeczywistością. Zobaczymy, jak będzie. Teraz idę nagrywać film, będą to zapowiedzi chyba lutego, marca i kwietnia. Zobaczymy, ile zapowiedzi jest już dostępnych i które są ciekawe, które mnie zaciekawią i być może zaciekawią też Was. I idę czytać. Myślę, że w poniedziałek przyjdą do mnie dwie paczki nieksiążkowe, które mam zamiar Wam pokazać, bo jest tam kilka fajnych rzeczy, które będę testować. Dzień dobry w moim pięknym nowym onesie, które właśnie dostałam przedpremierowo na walentynki dzień wcześniej. Nie nagrałam dzisiaj filmu, jakoś dopadło mnie takie, nie wiem, jakaś taka niechęć i stwierdziłam, że chcę dzisiaj odpocząć. Jestem na 90. stronie Niewidzialnego życia Addie LaRue i jest bardzo dobrze, jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze, co mnie strasznie cieszy. Ja wiem, że są opinie i rzeczywiście ja te opinie potwierdzam, że ta książka, że mało tu się dzieje i rzeczywiście takich wydarzeń wielkich tutaj na razie, no dobra, było jedno scena, kiedy dziewczyna zawiera pakt, który właśnie potem ją prześladuje całe jej długie życie, ponieważ Addie staje się nieśmiertelna, ale nikt jej nie pamięta. I ja myślałam, że to jest bardziej taka sytuacja, że na przykład ktoś ją widzi, ale nie wiem, gdzieś sobie idzie do kuchni zrobić obiad, a Addie jest na przykład w sypialni i ta osoba wraca i nadal ją pamięta, czyli jakby, że ta pamięć na przykład znika po godzinie albo po dobie. Ale nie, ludzie przestają pamiętać Addie w momencie, kiedy tracą ją z pola widzenia, czyli zakładajmy, siedzę tutaj, tutaj koło mnie siedzi Addie, ja bym wyszła przez drzwi do łazienki i gdybym wróciła, to nie wiedziałabym, kim jest ta obca kobieta i co u mnie robi, mimo tego, że gadałabym na przykład z nią wcześniej 3 godziny. Więc jest to w ogóle świetny pomysł i taki w ogóle strasznie przerażający i przejmujący, bo ja mam cały czas, jakby chcę krzyczeć do tych ludzi, hej, to przecież gadaliście z nią przed chwilą, pamiętajcie ją, przecież to jest Addie. No jak możecie nie wiedzieć, kto to jest, więc to jest świetne. I wiecie, jeśli mnie znacie, że jeśli ja mam bohaterkę, którą lubię, a Addie jest taką bohaterką, To ja nie potrzebuję szybkiej akcji, ja mogę czytać jej słowa i jakby spijać to, co napisała o niej autorka, więc w ogóle mi to nie przeszkadza i jak na razie jest bardzo dobrze. Ta książka mnie wykończy psychicznie, przysięgam Wam. Jestem na 260 stronie i mam ciary. W tym momencie mam ciary. Wczoraj dotarłam do takiego momentu, że przeczytałam to, popłakałam się, musiałam ją odłożyć, musiałam przez pół godziny sobie przetrawić wszystko. Wymyśliłam jakieś 300 teorii spiskowych, z którymi dzieliłam się na bieżąco z Anią, bestsellerką. Oczywiście Ania w swym okrucieństwie nie chce mi powiedzieć, czy mam rację, czy nie mam racji, więc muszę się męczyć przez kolejne 400 stron, ale męczyć tak psychicznie i fizycznie. To nie jest tak, że ta książka mi się nie podoba, nie. Ja ją bardzo, bardzo, bardzo po prostu przeżywam. I często jest tak, że ja czytam książkę i czuję emocje, ale czuję emocje w głowie, a tutaj po prostu mam ścisk w żołądku. <laughs> Właśnie popłakałam się, przyszedł Krzysiek do pokoju, tak się na mnie patrzy, tak, no co znowu się stało. Więc mu zaczęłam opowiadać całą fabułę. I jedyny raz, jedyna sytuacja, kiedy ja dochodziłam do jakiegoś momentu w fabule i zaczęłam płakać, opowiadając o tym, było kiedy opowiadałam mojej mamie i babci o Maresi. I wtedy płakałam. I tutaj też płakałam i jestem w ogóle... Ja nie wiem, co ta książka ma w sobie. Tak jak ja pozostałe książki V. Schwab lubiłam mniej lub bardziej, mniej lubiłam City of Ghosts, to znaczy ta książka jakoś do mnie no nie trafiła tak w 100%, jak mogłaby trafić. Nie wiem, może jakbym przeczytała ją jeszcze raz, to by było inaczej, może czytałam ją w złym czasie. Lubiłam Vicious i lubiłam Vengeful, ale to nie było to. Po prostu Wiktor i Ela i mogą całować stopy Adi, a to i tak nie odda sprawiedliwości. Ta książka jest po prostu przepiękna, jest cudowna, tu się mało co dzieje, ale wiecie, że dla mnie w książce, jeśli mam bohaterkę, która mnie ciekawi, to właściwie może siedzieć i przez 600 stron prowadzić monolog, a Adi jest taką bohaterką, tak jak Wam no pewnie wspominałam, no dziewczyna urodziła się w XVIII wieku i skaczemy między czasami, tak jak lubi to robić V. Schwab. Natomiast tutaj jest wszystko bardziej poukładane, to znaczy nie skaczemy na przykład do tyłu na tej konkretnej linii czasowej, to znaczy mamy linię czasową z teraz i mamy linię czasową XVIII-wieczną, która idzie cały czas do przodu. I w tej linii XVIII-wiecznej, chociaż nie, ona się chyba urodziła w XVII wieku, jak tak teraz myślę, tak, w 1600 którymś tam.
I w tej linii w 1700 którymś tam nie mamy na przykład, że mamy 1720, a potem 1715. Cały czas w obrębie tej linii lecimy do przodu, tak przynajmniej wyłapałam i wydaje mi się, że tutaj nie okłamuję nikogo. I tak jak kiedyś ta linia z przeszłości podobała mi się bardziej, to teraz jestem tak wciągnięta w akcję i w to, co się dzieje w 2014 roku, że ja nie wiem, jak ja Wam opowiem o tej książce z sensem, chyba opowiem Wam zupełnie bez sensu, ale no po tych 260 stronach będę Wam po prostu ją wpychać i Was nią zamęczę. Ale to nie jest książka akcji i o tym musicie pamiętać, że jeśli nastawiacie się na jakieś wybuchy i pościgi, to to nie jest to. Tutaj wszystko rozgrywa się właśnie w oparciu o ten motyw nieśmiertelności i bycia niezapamiętywanym, bycia zapominanym i jak to wpływa na Addie, że ona nie może zbudować żadnej relacji. I no, tak, nie mówię Wam dalej, bo się jeszcze rozgadam za bardzo, ale już nie mogę się doczekać, kiedy po prostu przeczytam ją, skończę i będę mogła położyć się i płakać. To jest mój plan. Poniedziałek to jak zwykle dzień kuriera. Ja mam niepomalowane rzęsy, czuję się, jakbym w ogóle ich nie miała, jakbym nie miała oczu, ale wyskoczyło mi jakieś dziadostwo. Nieważne. Przyszły do mnie dwie świeczki z firmy Chestnut Hill. Pierwsza to jest S'mores. Tak mi się wydaje, że to się czyta, jeśli nie i się mylę, to dajcie znać. I Sugar Cookies to są bardzo słodkie, bardzo intensywne zapachy. Nie wiem jeszcze, jak będą pachniały po rozpaleniu, więc wtedy będę testować, ale są no mega intensywne i takie bardzo, bardzo jedzeniowe, więc jeśli ktoś lubi takie zapachy, to to może być to. I przyszła też do mnie paczka ze sklepu, o Jezus, wielka paczka ze sklepu Bi. Pierwszy raz zrobiłam tam zamówienie i wygląda to naprawdę fajnie, bo wszystko jest zapakowane w taki sposób, czyli nie mamy dużo plastiku. Zamówiłam sobie coś, co już miałam, tylko w innej wersji, czyli miód z maliną. To są pasieki rodziny Sadowskich. Ja mam wersję z kakałem. Mam też maseczkę, którą miałam 30 lat temu, czyli Bania Agafi, oczyszczająca maska z niebieską glinką do cery mieszanej i tłustej. Mam tutaj też coś, wiecie co, ja sobie najpierw te rzeczy rozpakuję i wtedy Wam pokażę. Okej, najmniej ciekawe podejrzewam do Was rzeczy to PIF, a także płyn do mycia naczyń, który był dodawany do zamówień od jakiejś tam kwoty za grosz. Mam też krem dla Krzyśka, krem do twarzy <clears throat> z firmy Lac. Face Butter, dzikie masło wygładzające ryj. Bardzo mi się to podoba, po prostu to jest coś cudownego i A nie, nie będę rozpakowywać, niech ma nierozpakowane. Mam też z mojej jednej z ukochanych firm, kupiłam sobie krem do twarzy i krem do rąk. To jest Weleda krem do rąk z rokitnikiem, którego zaraz będę używać, bo moje ręce są suche jak wiór. I Weleda Skin Food z krem do pielęgnacji wyjątkowo suchej skóry. Tylko to, co musicie wiedzieć, to to, że ten krem jest straszliwie, straszliwie tłusty. Pachnie też tak ziołowo. Mi to nie przeszkadza, ja uwielbiam tą tłustość, ja uwielbiam po prostu się czuć tak, jakbym się, nie wiem, wykąpała w garnku z olejem. Ale rano jak się budzicie, przynajmniej jak ja się budzę, jak ja go testowałam długi czas, to jest chyba moje trzecie opakowanie, to budzicie się z taką rozświetloną, rozjaśnioną twarzą, taką, jak się patrzycie na siebie, to chce Wam się żyć. I czujecie, że żyjecie, a nie, że ciężka noc za Wami. Mam też dwa powody tego zamówienia, czyli herbaty Yogi Tea. Ja już je miałam, to są herbatki bardzo ziołowe, naturalne, które lubię. Dodatkowo, jak jest ta taka karteczka przy sznurku, przy torebce, to tam są zawsze jakieś takie fajne cytaty, takie złote myśli i mi to, szczerze mówiąc, od razu uprzyjemnia ten cały proces picia herbaty. I mam herbatę Good Night i herbatę Rose. Zaraz będę pić, ale wiem, jakby znam już tą firmę i wiem, że lubię te herbaty. Mam też szampon ziołowy specjalny do każdego rodzaju włosów. Zobaczymy, co to będzie. I to wszystko z rzeczy nieksiążkowych, które do mnie przyszły, czyli zamówienie z Be i piękne świece, które zaraz będę palić, tylko najpierw sobie poczekam, aż one trochę odmarzną, no bo nie powinno się takich zimnych świec, które spędziły ileś tam godzin w aucie kuriera, po prostu od razu rozgrzewać, bo może być mała tragedia. Jestem na, o Jezus, tutaj będą akrobacje, 490 stronie. Nigdy tak niczego szybko nie pochłaniałam, biorąc pod uwagę, no, że 8:16 pracuję, później często coś jem albo drzemię, więc tak naprawdę czytam tylko późniejszymi wieczorami, a to pochłaniam i nie mogę się oderwać. Są tu momenty szybsze, <laughs> są tu momenty wolniejsze, to znaczy takie, że coś się dzieje i nie można się oderwać. Są też takie fragmenty, kiedy dzieje się mniej, ale są to równie ważne rzeczy. No ja nie mogę się doczekać zakończenia. No najprawdopodobniej dzisiaj ją skończę i przyjdę do Was z takimi moimi pełnymi wrażeniami, chociaż podejrzewam, że ta recenzja może być bardzo, bardzo chaotyczna, bo jest we mnie mnóstwo emocji. Hello, mam dla Was dobre wiadomości. Będę miała dla kogoś z Was jeden egzemplarz Addie LaRue. Wszystkie szczegóły dotyczące dat i oczywiście też pytanie, powtórzę, co do rozdania, znajdziecie w opisie, ale pytanie rozdaniowe, pytanie konkursowe brzmi: jeśli moglibyście spotkać właśnie takiego diabła Lucyfera, I poprosić go o jedną rzecz, o co byście poprosili? Czekam na Wasze kreatywne komentarze i jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi. Ten film to najprawdopodobniej najkrótszy reading vlog, który pojawił się na moim kanale, ale chciałam właśnie, żeby całość była poświęcona tej ślicznotce. Po pierwsze, jest to najdłuższa książka przeczytana w najkrótszym czasie. To jest mój absolutny rekord. Addie ma 600 stron i przez te 600 stron po prostu płynęłam. Ta książka jest świetna zarówno jeśli chodzi o samą historię, tak się patrzę za okno, bo coś tu pada dziwnego, jak i o sposób jej napisania. Przejdę do takiego krótkiego podsumowania, o czym ta książka jest. Więc tak jak Wam mówiłam wcześniej, poznajmy tutaj dziewczynę, która żeby uciec przed pewnym wydarzeniem w jej życiu, ten opis jest taki bardzo skromny, więc ja też opowiem Wam skromnie, żeby za dużo nie zdradzić. Addie chce uciec, nie chce, żeby stało się coś, więc zawiera pakt z kimś, z czymś, z diabłem, z Lucyferem, z cieniem i dzięki temu będzie nieśmiertelna. Addie jest bohaterką, która chce bardzo żyć, ona chce poznawać, ona nie chce, żeby jej życie to było po prostu zamknięcie w klatce, niepoznanie świata, ona jest głodna po prostu przeżyć, ona jest głodna tych doświadczeń. No i rzeczywiście tak się dzieje, ale za to, że będzie nieśmiertelna, musi zapłacić ogromną cenę i tą ceną jest to, że Addie nie zapamięta nikt. To znaczy każda osoba, która ją spotka, po prostu o niej zapomina. No i pewnego dnia napotyka na chłopaka o imieniu Henry, który jest cudowny, jest wspaniale wykreowanym bohaterem, który ją pamięta. I to zapamiętanie jest dla niej spełnieniem marzeń, bo nigdy nie była w stanie zbudować prawdziwej relacji. Każda jej relacja kończyła się w momencie, kiedy dana osoba odwracała wzrok, a Henry ją pamięta i dziewczyna nie za bardzo rozumie, dlaczego tak jest. Jednak właśnie przez to, że ją zapamiętuje, że nie musi się przedstawiać po raz dziesiąty, między tą parą zawiązuje się relacja. Przez te 600 stron dzieje się zarówno bardzo dużo, jak i bardzo mało. Ta akcja nie pędzi, ona jest powolna, ona jest tak powoli nam opowiadana. My w taki bardzo delikatny sposób wchodzimy do życia Addie. Tutaj nie ma żadnego pośpiechu i każde wydarzenie, które tutaj jest, jest ważne. Tu nie ma ani jednej sceny, która jest zbędna. Ta książka ma 600 stron i nie wycięłabym ani jednego zdania, ani jednego dialogu, ani jednej sceny. Ja czytając ją czułam się tak, jakbym Siedziała w fotelu, koło mnie siedziałaby V. Schwab albo jakiś dobry lektor, czytał mi tą książkę, tak snuł tą opowieść i głaskał mnie po głowie i co chwilę donosił mi herbatkę albo gorącą czekoladę, bo ta książka jest takim czytelniczym komfortem, tak bardzo nas otula, bardzo nas w siebie wciąga, to znaczy kojarzycie takie kulki, takie place zabaw z kulkami, w które się tak wpada? Jeśli tak, to właśnie tak trochę jest z tą książką, że my ją zaczynamy czytać i nie wiemy, kiedy minęło 100 stron, kiedy minęło 300 stron i kiedy ją kończymy, bo po prostu jesteśmy całkowicie w nią zaangażowani i ten świat koło nas po prostu się zatrzymuje i mógłby nie istnieć. Ten wątek samotności, ten wątek zapominania, to jest tutaj coś bardzo wyjątkowego i opisanego w taki bardzo poruszający sposób, że my chcemy wyjść do tych bohaterów i krzyczeć na nich, że hej, zapamiętajcie Addie, Addie jest wspaniała. I to gdzieś gra na takich wrażliwych stronach naszej duszy i uświadamia nam, jak ważne jest to, że człowiek nie jest taką samotną wyspą, że kiedyś ta samotność każdemu się znudzi, że każdy chce być doceniany, każdy chce być zaakceptowany, każdy chce się czuć po prostu wyjątkowo, każdy chce się czuć kochany. I to jest jak najbardziej normalna sprawa. Ta książka to po prostu jest taka układanka, w której wszystko do siebie pasuje. Nie ma żadnego elementu, który byłby jakoś nierówno skrojony, który byłby niedopasowany. Ja chciałabym Wam Niewidzialne życie Addie LaRue bardzo, bardzo, bardzo polecić. Nie nastawiajcie się na wyścigi, emocje, bo to nie jest ta książka, to nie jest Vicious, to nie jest Vengeful. Jeśli szukacie takiej akcji, gdzie jest pach, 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 pach i wszystko leci jak po prostu na szybkim maratonie, to to nie jest ta książka. Tutaj dostajemy po prostu takie czyste emocje, historię, która nas wciąga i która jest, no dla mnie, doskonała. Naprawdę chciałabym się czegoś przyczepić, ale nie mam czego się przyczepić, bo i bohaterowie, i nasz tajemniczy diabeł o imieniu Luke, i Addie, i Henry to są bohaterowie po prostu, których historia nas w 100% angażuje, dlatego nie są potrzebne jakieś wielkie plot twisty, jakieś wielkie zwroty akcji, tego jest tutaj mało. To jest taka dosyć spokojna i stonowana historia, ale bohaterowie naprawdę nadrabiają wszystko. Jeśli lubicie V. Schwab, albo może jeśli w ogóle nie czytaliście nigdy jej żadnej książki, to Addie Was zachwyci.
Chciałabym, żeby tak było. Mam sporo tutaj fragmentów zaznaczonych. Zaginałam rogi, jestem złą kobietą, ale to nieważne. Ja wiedziałam, że ta książka będzie dla mnie najprawdopodobniej ważna, więc pozwoliłam sobie po prostu ją dostosować pod siebie i to była piękna powieść. Dajcie znać, czy takie krótkie vlogi poświęcone jednej książce są dla Was ciekawe i czy zainteresowałam Was Addie, bo ja jestem nią zachwycona. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!